Witam, witam w <laughs> następnym odcinku na kanale. W tle mój kot miauczy. Nie wiem, czego tam chce. Nie tylko ja was witam, a wita was też zupgrade'owany Tytan Cameraman. Dodałem mu pistolety i tarcze, jakby kogoś to obchodziło. I tak, w dzisiejszym odcinku będziemy recenzować ten oto właśnie zestaw. Ucieczka Tyranozaura, bodajże tak nazywa się ta nazwa. No i tak, będę właśnie go recenzować i powiem wam, czy opłaca się kupić ten zestaw. Zacznijmy od początku. Zestawu, zestaw ten nie złożyłem aż tak, jak miał być. W sensie naklejki poumieszczałem w innych miejscach i tę bramę trochę inaczej zbudowałem. To dałem tutaj zamiast e, tam bardziej naprzód, <clears throat> żeby takie nie odpadało. Dałem trochę tu elementów zapasowych, które też są fajne. Ten kieł był zapasowy, tam kamyk był zapasowy. I tak, jest tutaj taka brama, do której można postawić tyranozaura. A raczej spróbować. O, dobra, nawet mi się to udało postawić. To wszystko jest zbudowane tak, że można odwzorować, że ten tyranozaur to niby niszczy. I w ogóle. Tak jakby pustynia. Na pewno to mi się przyda do mojej własnej makiety Ouroboros. Inspirowałem się makietą Maćka i Klocki. I tak, tutaj są jakieś na stole kryształy. To jest właśnie stół. Oj, zniszczyłem żebro. Jakieś, nie, w sensie nie wiem, co to jest, ale to było w, kiedyś w gazetce i tam był jeszcze chyba komar. Tutaj są jakieś żebra. A tutaj jest skrzynia z jajkami, które w ogóle w fajny sposób można nie, nimi ruszać. Tak, o. One są tak zbudowane, że niby krzywe. Coś tu jeszcze jest? Nie, to tak po prostu wyglądało. <clears throat> Żebra właśnie. Od tyłu może to się nie prezentować atrakcyjnie, ale cóż. Tu jest taka flaga, którą da się obniżyć, jak widzę. Wium, wium. Tutaj są też lampy, które są wykonane w fajny i standardowy sposób. I tak, główna część tego zestawu to jest to. To jest, powiem wam szczerze, wspaniałe. No to jest naprawdę wspaniałe. Ewentualnie tu można by było zrobić drzwi i danie dwóch figurek zamiast jednej, bo chyba tylko jedna się tu zmieści. Ale mówię, to jest genialne. Dach się zdejmuje, żeby dać tu figurkę. Tak się to prezentuje z przodu. E, koła mogłem też tu źle złożyć, ale nie chciałem tego odrywać.
Jakieś lusterka niby. Tu jest ta cała kapsuła, w której jest w środku dinozaur. Ten dinozaur, ten dinozaur, ten zestaw ma chyba zestaw też kompatybilny, taki dopełniacz jakby, w którym jest to samo, ale chyba takie inne nadruki, trochę i biały. Go się daje na taką tacę, ten drugi też się zmieści, taki sam okaz, z tego co mi wiadomo. No tak. I patrzcie, tak to się prezentuje. Tu można chociażby pewnie dać tu jakieś może figurki, że one tu siedzą, ukrywają się przed dinozaurami, jak w pierwszym filmie było coś, ta- było coś takiego. No i tak to się zamyka, patrzcie. To jest, jest jakiś kod, żeby to otworzyć. Tu okien, takie jakby otwór, żeby tam zobaczyć, co ten dinozaur robi. Z przodu tak samo jest ta klapa, tylko że nieotwieralna. To się da oczywiście też zdjąć. Mówię, to jest taka fajna jakby ciężarówka. Ona może przejechać prze, też przez to. A przynajmniej spróbować na przykład, o, tak stanąć. No i tak. Ja osobiście zacząłem zbierać zestawy LEGO Jurassic World od jakiegoś czasu i figurki nawet spoko oprócz Owena, którego jest bardzo dużo. W sumie co się dziwić. Ale tak, figurką w tym zestawie jest... Chwila, chwila. Dobra. Sytuacja opanowana, w której jest taka pani. Nie, nie wiem, kto to jest, nie oglądałem wszystkich części Jurassic World, a powinienem, oglądałem chyba trzy tylko. To jest chyba ta, co w pierwszej części miała tych kuzynów, czy kto to był, co oni tam, ona szukała ich z Owenem i oni się właśnie kopali, chowali tylko, chop, ty, chyba tutaj. Ma ona strzykawkę. I był tu oczywiście jeszcze Owen i jeszcze jakiś typo, ale nie wiem, gdzie ich mam. Ten typo, on chyba w gazetce był, a Owen to standardowy, co nie? Ale oczywiście nie oszukujmy się. I tak, główna część zestawu najlepsza, dla, dla, dla której ten zestaw jest taki drogi, to Tyranozaur. Jest to okaz taki sam jak ten zielony, jeżeli chodzi o ruchliwość. Jest on przemalowany na kolor brązowy, co ładnie się prezentuje. I tak, mamy już właśnie dwa takie tyranozaury. Mówię, przez te wszystkie gazetki i zestawy można robić fajną kolekcję tego i potem wiecie, że wyjdzie wam takie wielkie miasto dinozaurów, dużo postaci, że serio będzie można się w to bawić. Ja już naprawdę mam dużo jeszcze tych podróbek, które nawet są spoko, więc ja już normalnie mogę się bawić świetnie w tym. Mam nawet teraz dwa tyranozaury. Mam jeszcze jednego dinozaura, ale takiego bardziej innego. On też pojawi się w którymś z moich odcinków. No i właśnie mówię, tak to się prezentuje. Ten tyranozaur ma taką samą ruchliwość jak ten, o nim już nagrałem odcinek. Tak, otwiera szczękę, ogonem rusza.
Oczywiście łapami rusza, nogami, rękoma. No i mówię, świetnie to się prezentuje, naprawdę. Od tyłu to się prezentuje obecnie tak. Mówię, niezbyt atrakcyjnie, ale ta ciężarówka, mistrzostwo świata, powiem wam. Mnie to naprawdę odpowiada. O, ziomeczek się przewrócił. Tutaj zabiłem właśnie tytana głoś-, e, głośnika. Spadł. E, umarł śmiercią tragiczną. No ale mówię, zestaw bardzo fajny. Oczywiście nie, ja, ja mówię, go nie ma w tym zestawie, jest tylko on. E, mówię, ten dinozaur też tu występuje, co nie? To wszystko jest tu. Go zabierzmy już stąd. To wszystko jest w tym zestawie. Do tego dinozaura jest jeszcze darm-, zapasowa szczęka, e, że jakby mu się zgubiła ta. No i mówię, bardzo e, fajny zestaw. Są, tam są jeszcze te dwie figurki, przypomnę. E, w tym zestawie są chyba cztery figurki, dwie takie i dwóch mężczyznów. No naprawdę, moim zdaniem ten zestaw jest świetny. Tutaj te kości, jajka, jakieś takie kryształy, różne światła, ta ciężarówka, la-, latarnie, kraty. No mówię, bardzo podoba mi się ten zestaw, go tutaj można wsta-, wstawić, ja na pewno to wstawię do Ouroboros, no i w ogóle co to jest? Zapomniałem czegoś tu dać, czy to tak ma po prostu być? To jest w ogóle bardzo w kreatywny sposób, e, zmontowane. No i na koniec pokażę Wam jeszcze mojego kota, który już jest na blacie. No więc krótko mówiąc, polecam Wam kupić ten zestaw chociażby dla tego tyranozaura świetnego. W tym zestawie są właśnie dwie, dwa dinozaury, fajna konstrukcja, dosyć bawialna. E, no, no i mówię, ta pustynia, ciężarówka, dwa dinozaury i cztery figurki chyba bodajże. No mówię, naprawdę mi się to podoba i mówię, patrzcie, mam tu zielonego, mam tego, to, to naprawdę kupujesz kilka tych zestawów Jurassic World i już możesz mieć dość dużo tych, e, dinozaurów różnych i w ogóle możesz zrobić fajne makiety. No więc krótko mówiąc, już nie przedłużając, ja polecam Wam kupić ten zestaw. Mam nadzieję, że odcinki Wam się podobają moje na moim kanale. E, d-, chyba dwa dni nie nagrywałem odcinków. Było to spowodowane, spowodowane tym, że miałem problemy z telefonem, ale już mam nowy, więc będę stara-, starał się wrzucać odcinki regularnie dziś. E, dzisiaj jeszcze, e, w sensie regularnie, e, dzisiaj jeszcze może wstawię dwa odcinki albo jeden. No więc tak prezentuje się ten zestaw, no i do zobaczenia w następnym odcinku.